Bardzo piękną scenę obserwujemy dzisiaj w Ewangelii. Spotykamy Marię Magdalenę, która wpatruje się w pusty grób. To jest bardzo interesujące, że patrząc na pusty grób, w Marii Magdalenie rodzi się jakaś tęsknota, jakiś pewnie żal, być może jakiś lęk, ale nie rodzi się jeszcze wiara. Momentem zwrotnym, takim punktem kulminacyjnym tej Ewangelii jest spotkanie z Jezusem zmartwychwstałym. Ten moment w którym Jezus mówi do Marii Magdaleny po imieniu. Odwołuje się nie do pustego grobu, a odwołuje się do głębokiej relacji, relacji miłości. Oby ta Ewangelia wypełniła się dzisiaj w twoim moim życiu. Patrzenie na pusty grób jeszcze nic nam nie daje. Potrzeba byśmy odkrywali w naszym życiu relacje z Chrystusem Zmartwychwstałym.